Koronawirus zwija się z Ostródy. Placówka odnotowuje coraz mniej zakażonych. Zapadają nowe, acz stare decyzje. Szpital w Ostródzie nie będzie już jednoimienny. Decyzja zapadła i padła z ust wojewody.
Jeszcze to trochę potrwa, bo musimy przygotować szpital do przyjęcia pacjentów w normalnym trybie. Także bardzo proszę o cierpliwość, ale myślę, że w przyszłym tygodniu już będą planowe przyjęcia i planowe przyjęcia w poradniach.
Region Warmii i Mazur i tak na tle kraju wypada dobrze. Mamy najmniej przypadków zachorowań. Przed nami tylko lubuskie. Ostróda chociaż w pełnej gotowości, miejsc dla pacjentów z COVID-19 ma ponad 150, nie odnotowała aż tak wysokich statystyk zakażeń.
W dniu dzisiejszym mamy kilka osób, dosłownie tam chyba jest 7 osób. Łącznie mieliśmy, znaczy wymazów robiliśmy, myślę, że gdzieś około 1700, 1800 w tej chwili są w przygotowaniu te dane, także
A pacjentów najwięcej w placówce leżało?
mieliśmy tak, ja wiem, około 30 parę osób najwięcej.
Dobre wyniki nie oznaczają braku czujności. Placówka zaopatruje się i jest zaopatrywana w niezbędny sprzęt. Nikt bowiem nie zna dnia ani godziny, kiedy koronawirus odpuści lub zaatakuje wzmożoną siłą.
To są mobilne ultrasonografy firmy Philips, urządzenia do diagnostyki echokardiograficznej, diagnostyki jamy brzusznej. I w ramach teraz tej darowizny Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy przekazuje darowane przez Philipsa ultrasonografy do szpitala w Ostródzie.
Bez wsparcia zewnętrznego placówki medyczne nie mogłyby pozwolić sobie na takie wydatki. Ot przykład. Otrzymany sprzęt przekracza wartość 45 tysięcy złotych. To sporo, a takich darowizn jest więcej.